Witajcie w, ko- no, witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy rajdy na Darkraia, czyli Pokémon typowo czysty Dark, więc używamy na niego poksów walczących i fery. Jak te fery do talerzy, tak samo jak użyjesz na fery, znaczy na Darkraiu fery, to tak samo on zleci z tego talerza, jak wróci z talerza. Zaczynamy pierwszy rajd, setka to jest dwa jeden trzy sześć.
Tak.
Dobrze, zapamiętałem, setka dwa jeden trzy sześć, jaka setka jest na buście? Nie pamiętam, tu się wyświetla, tu się wyświetla, co nie Pusia?
Tak.
Tak, tu się wyświetla, tam się nagrywa, tu się nagrywa. Yy, wziąłem, wziąłem recommended, czyli pierwszy jest Togekiss, potem mamy same Machampy i to nam całkowicie wystarczy. Dla osób, które jeszcze tego w ogóle nie zauważyły, zwróćcie uwagę, Darkrai jest T sześć. Nie jest standardowo yy, no, raid bossem legendarnym tieru piątego, tylko jest na tierze szóstym, więc ma ponad sześćdziesiąt tysięcy C P i jest trudnym trio. I teraz nie pamiętam, czy to trudne trio musi mieć boosta pogodowego, jeżeli chodzi o Machampy. Potem to zweryfikuję i uzupełnię te informacje.
Z tego co wiem, to bodajże tak.
Też mi tak się wydaje, że bez boosta pogodowego trio Machampami tego inaczej się nie da zrobić. My to robimy dzisiaj tutaj w sześć osób. Pierwszy rajdzik, jak widzicie, idzie nam bardzo ładnie. Mamy gruby zapas czasowy, a zaraz będziemy w połowie. Zaraz sprawdźmy, ile będzie czasu, jak będziemy w połowie. Pamiętajcie, gdzie widzimy się w niedzielę, czyli jak wy to oglądacie, to jutro. Na P V P, a po P V P Raid. Ty to Ignacego na P V P zabieramy.
Tak, i na rajdy też.
O, dobrze, będę mógł męczyć. Tak, Ignacy przyjechał do nas z Warszawy, także Ignacy będzie na odcinkach. Już się nie będzie kitrać. O, i zapomniałem sobie przyuważyć, ile było sekund, jak była połowa życia. Także dla was zadanie w komentarzach, piszcie, żebym wiedział, ile sekund było, jak była połowa życia i w ogóle dajcie znać, jak tam wasze Darkraje i jak tam event Halloween wam się zaczął. Mi event Halloween się zaczął tak, że złapałem dzisiaj na goczy Shiny P J'a. Nie miałem Shiny P J'a, więc spoko, bo to jest zawsze nowe Shiny do kolekcji. Ale jednak wolałbym dołapać sobie jakieś Shiny eventowe, zwłaszcza Yamaska, albo na przykład Gastly'ego, którego dalej nie posiadam, albo chociażby drugiego Duskulla, którego nie posiadam i te Pokémony Shiny by mnie bardzo usatysfakcjonowały. Tak samo na przykład Shiny Poochyena, bo mam tylko jedną Shiny Poochyenę i to już myślę chyba rok temu złapaną.
Dobra, Darkrai zaraz nam zejdzie. dwa trzy jeden sześć setka.
Tak.
dwa trzy jeden sześć.
Nie, dwa jeden trzy sześć.
Znaczy dwa jeden trzy sześć na odwrót. dwa jeden trzy sześć, taka nas tutaj bardzo by interesowała. Bo Niantic zrobił nam psikusa i mimo to, że możemy Darkraia stradować i jak dawałem kiedyś właśnie znać na social media, że yy, jaram się, bo pewnie będzie Darkrai właśnie na rajdach, bo zrobili go yy, trans transferable i takie tamta srajni.
Shiny.
To nie możemy go tradować między graczami. Co ja tutaj mam? Dobre gówno, dwa tysiące dziewięćdziesiąt osiem.
Ja mam sześćdziesiąt osiem.
Yy, spróbujmy na złoty. I tak, Wiktor już dzisiaj robił, mówi, że się w to podobno źle rzuca.
Bo cały czas lata na boki.
No, lata na boki, nie powiem, to już jest pewne, to już jest upierdliwość, tak. To już jest upierdliwość. Dawno nie było Pokemona, który lata na boki. Spróbujmy na srebrnym pineapie. Yy, kółko myślę, że takie na początek, no i niech wróci na środek i niech zaatakuje. Ogólnie bardzo fajnie zrobili jego model, ładnie wygląda, nie odwalili fuszerki, jest ok. Mhm, nie, naprawdę, yy, lata na boki non stop. Nie będę czekał.
Złapałam. Ja go na prostej złapałam.
Na prostej kulce zapałaś?
Tylko na grejcie.
Matko boska.
No bo był na boku, nie chciałam czekać.
A co to jest za ikona? Aha, dobra, Up Center od Orange, okej. Eee, łapiemy dalej. W ogóle myślę, jak w niego rzuca się na boki, bo... Bo, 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 bo ogólnie umiem na boki rzucać, jeżeli chodzi o greaty i excellenty, ale on jest jakoś chyba bliżej. O nie, aż tak nie jest bliżej.
Na social media Rafała, Rafała wrzuciłam linki do innych turniejów, więc tam możecie się zapoznać.
To jest za wysoko. Tak, żeby zobaczyć, czy u was w mieście też coś jest. No i też kolejna zmiana to jest nowy telefon. Nie mam silikonu jeszcze na telefonie, tylko mam oryginalną, nie wiem co, szybę, folię Huawei'a i no średnio mi wychodzi rzucanie na tym telefonie na razie. Dobra, chociaż Greata trafiłem teraz. Więc nie jest źle, ale i tak nam wyskoczył. Paczki też są nowe w sklepie. O Jezu. Jak zauważyliście, są no trochę do bani. O, pierwszy excellent bez czekania. To przynajmniej już wiem, jakie kółko jest na excellencie. I mniej więcej już wyczułem siedzi, jak w niego rzucać, czyli tą odległość mniej więcej wyczułem. Więc jest ok. Jak widzicie, z questem na Spiritomba jestem w dupie, bo Spiritomba posiadam i aż tak mi nie zależy. Mm, sprawdźmy jego Upper Rise. czternaście, jedenaście, trzynaście. Zrobimy sobie dzisiaj parę tych Darkrai na pewno. I powiemy sobie co i jak w tym evencie, czyli jakie są raid bossy i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się na kolejnych rajdach.
I końcóweczka tego odcinka, ostatni rajdzik dzisiaj. Dwunasty, całkowicie wystarczy na start. Zresztą trzeba sobie powiedzieć, co się na tym evencie dzieje, jakie są questy, jakie są nowe raid bossy. Ekran się nagrywa, Pokemony, Pokemony takie mogą zostać, bo ja mnie uleczony i mi się nie chce leczyć. Więc tak, przejdźmy do tego, jakie mamy questy halloweenowe. Mamy questy halloweenowe takie, czyli tak, za pięć Gastly albo pięć Szapetów. Za to mamy Sneasla i Sneasel może być oczywiście Shiny. Złap dziesięć Pokemonów typu Ghost, za to mamy tysiąc Dusta. Zrób ewolucję trzech Driflonów albo trzech Stanki i tutaj mamy jedno Rare Candy. Do tego mamy trzy Excellenty pod rząd, to są, wtedy możemy dostać Goleta. Yy, pokonanie teamu Go Rocket to jest Yamask, też może być Shiny, jest to nowy Pokémon, który teraz właśnie wszedł. I ostatni quest, który jest bardzo przyjemny, najbardziej przyjemny, najłatwiejszy do zrobienia, to jest pięć snapshotów yy, Pokemona typu Duch i za to jest Sableye i ten Sableye może być w wersji Shiny. Dodatkowo oczywiście standardowo przy takich eventach zmieniły nam się raid bossy. I na jedynce mamy Bulbasaura, Charmandera i Squirtla, które mogą być w tych specjalnych przebraniach, o których mówiłem we wcześniejszym odcinku. Do tego jeszcze mamy Drifluna, Misdreavusa i Klinka. Potem jeżeli chodzi o tier drugi, to mamy Mawile, Sneasla, Yamaska, Sableye'a. Tier trzeci to jest Granbull, Sharpedo, Skuntank, Skuntank, Gengar i Aloańskie Raichu. Tier czwarty Tyranitar, Umbreon, yy, Umbreon, Aloański Marowak i Absol. No i oczywiście na tierze piątym, a raczej na tierze szóstym mamy teraz Darkraia, a na Exach to był Ignacy, a na Exach mamy oczywiście Mewtwo z Shadow Ballem, który niedługo nam się skończy i wejdzie nam wtedy Regigigas, to też jest we wcześniejszych odcinkach, tak zapraszam do oglądania. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze pierwsze Darkraie, jak tam początki waszego halloweenowego eventu. Mm, czy ja coś jeszcze powinienem powiedzieć? Z newsów jeszcze jest takich, że Niantic Warfire yy, wchodzi, weszło właśnie do Niemiec, jeżeli chodzi o Pokémon Go playerów niektórych. Więc yy, zaczyna to działać. Miejmy nadzieję, że do końca roku, jak zapowiedzieli, będzie to działało już na całym świecie i też będziemy mogli yy, z tego korzystać w Polsce. Jeżeli chodzi o dzisiejsze rajdy, to najlepsze co złapałem. Mam nadzieję, że tego Ten raid był na przebitce. I najlepsze co zapałem to jest dziewięćdziesiąt jeden I V z piętnastką ataku, piętnaście, trzynaście, trzynaście, więc nie jest zły początek. Pamiętajcie, że Darkrai nie może być tradowany, może być tylko transferowany do profesora, ale ja Darkrai nie usuwam, bo cholera wie, co Niantic wymyśli, wymyśli w przyszłości, albo czy nie będzie jakiegoś błędu i nagle nie będzie można zrobić trade'a Darkraiem i na przykład zrobić sobie Darkraia na Lucky Trade'zie. Mieliśmy takie plany z osobami, z którymi mam aktualnie do zrobienia Lucky Trade'y, ale niestety nam to nie wyszło. Ostatni Darkrai tego wieczora schodzi. Jest szrotowy, dwa tysiące sto jedenaście, no niestety. Ignacy dzisiaj dorwał dwa dobre, prawda? Teraz masz? dziewiętnaście dwadzieścia jeden? A. Nie jest shiny, bo nie może być shiny. Tak trochę w ogóle dziwnie mi się to klika. Jak ostatnio były prawie same legendy shiny na rajdach i tak patrzę, może będzie shiny, może nie będzie shiny, jakoś nie wiem, ciągle mam przyzwyczajenie, że to coś mogło, że coś, co jest na tierze piątym, a raczej tutaj akurat tierze szóstym, mogło być shiny. Także przypominam, że w tą niedzielę widzimy się w galerii Metropolia na poziomie minus jeden w strefie y, gier Rebel. I tam mamy nasze P V P. Frekwencja zapowiada się naprawdę imponująco. Do wygrania Pokecoiny, do wygrania case'y od funcase kropka p l, do wygrania żelki od Candy Shopa z Galerii Bałtyckiej. Dla każdego uczestnika jest bon minus dziesięć procent na zakupy właśnie w tym sklepie Rebla w Metropolii. Yy... Aga, co jeszcze mamy na nagrody na P V P? Aga! Co jeszcze mamy na nagrody na P V P? Żelki, case'y, Pokecoinsy, Rebel minus dziesięć procent, co jeszcze było?
A powerbanki?
A, i powerbanki od firmy G P. I właśnie o tym zapomniałem i dobrze, że mi właśnie Aga przypomniała. W ogóle Aga jest dzisiaj troszkę zamulona. Podwiewał ją właśnie w sukience jak Marilyn Monroe, ale to wy tego nie widzicie. Także do zobaczenia, cześć, widzimy się w kolejnych odcinkach.